Siemaneczko, w tym filmie wraz z moimi ziomeczkami Lejroxem i Moddim spróbowaliśmy zacząć od zera na Anarchii na nowych kontach, tak jakby zaczynamy serię do bycia najlepszymi na serwerze. Odcinki również będą pojawiały się u Lejroxa, link macie w opisie. Jeżeli chcecie więcej filmów z tej serii, to dajcie suba i lajka i jakiś fajny komentarz. Elo. A ja mogę zrzucać.
No widzisz? Dobra, robimy to, co wtedy robimy, chłopie, najlepszego trapa.
A ktoś tu leży?
Według...
A!
No.
Tak? Wy leżycie?
No, <laughs> a co ty chciałeś? Leżymy.
A co jak dostaniecie bana?
No to nowy konto zawita do nas.
O, nie ma. Zabiłem.
Tepnął pewnie kogoś. W przeciwnej stronie uciekajmy.
Uciekaj, uciekaj, chowaj się.
Tepa, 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 tepa.
Dobra, odejdź.
Chodź, dawaj.
Diaks.
Dawaj.
Hitnę, hitnę. Niech skończy lewitować. Jest, hitłem. Śnieżka nie zadziałała. Coś pływa, coś pływa. Spadł.
Jest.
Zginie. Padł, nice.
Zginął. Dawaj.
Biorę ty. Full cztery trzy, full.
Tepa. O, to ja go znam chyba. On anarchiczny chyba jest.
Dobra, dobra, na miejsca, na miejsca.
Ja go na spawnie chyba widziałem. Dawaj, Jasiek, tutaj chodź.
Diaks! Dzbanek. Hitłem. Spadł.
Dawaj. Nawet my go nie musimy bić.
Zabiłem. Mogę wska- wskoczyć?
Dead. Ja już skoczyłem.
Skoczyłem. Full cztery trzy.
Kurde, ile itów tu jest. Ej, weźcie, wrzućcie dobre ity do shulkera tutaj i go idziemy gdzieś schować. Na jakieś kordy.
cztery trzy?
No, jakieś dobre ity.
To wszystkie cztery trzy sety.
To będzie, patrz, na wprost od tych schodków idę, co nie? Zabijemy go?
Bijemy go? On ma na miecz.
Tak.
Ale na, zbijemy mu seta.
On mnie kobłębami, szybko! Dawaj, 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 zabijemy go, dawaj, dawaj, dawaj.
Ja dostaję hity po pięć serca, ja nie mam serc dodatkowych. Wymiana musi być.
On tu deda. Co za debil, Boże. Nienawidzę takich. Trzeba kobłęby sobie ogarnąć, co nie?
No, no, no. Możemy te sety posprzedawać teoretycznie.
On, on nie wie, co robić, chłopie.
On ma perły. Dobra.
Kolejną tam chyba syknął. Tepa, tepa, tepa.
Czekaj, idę, idę, idę. Na homa. Czekaj na mnie.
Szybko.
Ostatnie kobłęby zbieram i idę. No dobra, idę, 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 idę.
Szybko, tepa!
Już homa, trzy sekundy.
Tepać mam?
No, tepnij.
Tepłem.
A wydaje ci się, że spocony? Diaks.
Dawaj.
Totem, totem, totem. Spadł.
Dawaj.
Yy, nie ma go. Jest tutaj! Zamienił się śnieżką, chodź tu, bić go.
Idę, idę, idę.
Dawaj.
Knok, knok. Masz śnieżki?
Jest, ma fajerkę. Tak jak my, ma fajerkę. Dawaj go. Dawaj, dobrze, dobrze, dobrze. Domek, domek. Dawaj, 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 dobrze, dobrze, dobrze.
Ja muszę zjeść, bo ja mam pięć serc.
Dobrze, dobrze.
On padnie, on padnie.
Dobra. Bij, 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 bij. Ja tu na spokojnie już sobie. Nie, nie, pomyślał.
Już blisko, jakby nie miał lawy, to by zginął. Tepnął kolegę, tepnął kolegę, tepnął kolegę. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Jak naszykuj się na loganie.
Tak.
Ta...
Bij go, bij go! To jest jakiś śmieć, chłopie, cztery, trzy, trzy.
To jest... <laughs>
Bij go! Chłopie, on nie ogarnia. To jego brat pewnie dwuletni jest. Zobacz, patrz.
Knok!
On nawet fajerki nie ma.
<laughs> Kn... Knoknij.
Chłopie, free kill na odcinek to jest.
<laughs>
Kogo on tepnął? On pewnie oszusta z czatu tepnął. On po, pomagiera tepnął.
Jest.
Czekaj.
Knok.
Dobra, ma fajerkę.
Co?
Da się tak, no. <laughs> Wypisał tak sobie, miał pod przyciskiem napis, który chce i ty tepaj, tepnął się do niego.
Jest! Zabiłem. Tepnąłem. Nie zdziw się, jak to będzie Ana. S- yy, tepa...
Yy, to na niewidce chyba jest, bo słyszałem hit.
Nowy hit na... Ta, ja też. I tepa się kolejny.
Dawaj. Zlogał, na niewidce był i zlogał. Na pewno.
Tepnąłem kolejnego jak coś. Stevo. Już kordy S S poszedł.
Ile serc masz?
Ja trzynaście.
To porówno mamy.
Steve'ek.
Tiboek. Daj go tu. Chyba że serce mi oddasz.
Zabiłem.
Tepa! Ale Stevo to jest, Boże!
Dobra.
On ma nick Minecraft, podłoga jeden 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 jeden.
Niektórzy takie mają właśnie. Anarchiczni. Diaks. Gewip. Horusa zjadł. Nie tep.
Dead.
Dead.
Wskakuj.
Jest.
Ja wezmę resztę. cztery trzy.
No i jest.
cztery trzy perf. Gdy ludzie przestali tepać, postanowiłem, że zmienię nick na Laura dwieście jedenaście. Tepnął. No, ale nie wiem, czy ja mam opsa. Ma, ej, czekaj, masz to?
Mam, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam.
Ja mam, dobra, idź, rzuciłem ci dźwignię. Tepnąłem. Idź, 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 idź. Diaks, elf, ranga. Spadł.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja skaczę jak coś.
Deda, deda. Dead.
Dead, ja skaczę. Dawaj. Na miejsca, panowie.
Mm.
Zamknij ryj.
<laughs>
<laughs> Żartuję.
Diaks!
A ja nie nagrywałem. Tak o sobie nagle. Dawaj. O Boże.
Lagi mam.
Czemu nie zrzucasz?
Pomyślałem wszystkich znowu.
Gościu, nie zrzucałeś.
A ja lagi miałem.
O, zniszcz, zniszczył wszystko.
Ej.
No to panowie.
Tepa.
Tepa. Akurat.
Do ciebie też, czy...
Spocuch? Nie, do ciebie.
Nie wiem.
I na miejsca. Szeregowy.
Debilu.
No Julka, no.
Diaks! Spadł.
Leci. Obsrany item frame akurat tutaj. Niszczę go.
Dead.
Dead.
<laughs> Nie mów, nie mów, nie mów, nie mów,
Co, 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 co?
Co on miał?
nie mów, nie mów, nie mów.
On to, patrzcie to.
Oka.
<laughs>
Ja nie mogę.
Co jest?